Siemano ekipa, witam was serdecznie, zaległy temat! Mam go! Nie ma co, kurde. Ta biedra przy galerii jest idealna. Jest tam wszystko, tylko że jest trochę zacofana, bo jeszcze tam nie ma Be Powera Asia. Ale mają za to to. Be Powera, pomarańczowego Be Powera o smaku Lulo. <laughs> Hehehe. Drugi Be Power, który mógłby robić za napój witaminowy, ale jednak ma w sobie kofeinę. O co mi chodzi? Moi drodzy, ta seria, czyli ten i ten o smaku jabłka z jackfruitem, są tak naprawdę energolami, w których bardziej jest postawione na witaminy, aniżeli na kofeinę, bo mamy tutaj sto miligramów na pół litra, a mamy sześć różnych witamin. Tu już w sumie mógłbym zakończyć. W sumie najpierw bym poszukał tych wartości odżywczych, które obliczałem. Jest! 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 Kurde! A to witamina C, no ja pier... Jest! Dobra. Wszystko porównałem, wszystko jest tak jak należy. Mamy to tutaj. Gotowe, żeby sprostać temu. Nie wiem w sumie jak to... No napój energetyczny, energol, mamy sto miligramów kofeiny. To samo zaś się mówi, że kurde to jest napój energetyczny. W sumie mógłbym dzisiaj jeszcze coś yy, nagrać innego, bo wiecie, sto miligramów, a reszta to albo sto sześćdziesiąt, do dwustu nawet dochodzą. Nie, zostawię jutro inne tematy. Ale wracając, to jest między tym, a na przykład Japanem, który mam z przodu puszkę, no to najczęściej będę się do niego odnosił. Do tych bezcukrowych, no właśnie, jest to, że mają również cukier. W ilości pięciu gram bez jednej setnej, ale jednej dziesiątej, ale jednak kurde wiecie, cukier to cukier. Jestem ciekaw, czy jakby zrobili to bezcukrowe, to jakkolwiek by inaczej smakowało? Czy to jest takie wyjątkowe, że trzeba to się o tym wypowiadać jako o osobnej serii? Ja najbardziej chyba będę szedł tym tropem, więc dlatego cóż... Skład: woda, cukier, regulatory kwasowości, kwas cytrynowy, cytryniany sodu, dwutlenek węgla, tauryna, ekstrakt z krokosza barwierskiego, aromat, barwiący koncentrat czarnej marchwi, kofeina naturalna, substancje słodzące, acesulfam i sukraloza, witaminy niacyna, kwas pantotenowy, witamina B sześć, kwas foliowy, biotyna i witamina B dwanaście. Czyli naprawdę pierdalna ilość witamin z grupy B.
Czy któreś tutaj nie jest z grupy B? Wydaje mi się, że wszystkie to są witaminy z grupy B. Mogę się mylić, ale wcześniej jak przejdziemy do wartości odżywczych, Sytar, nie powiedziałeś jednej zasadniczej sprawy, czym jest Lulo. Jedno jest pewne, Lulo możliwe, że jest cytrusem, ale to jest bardziej owoc typu psiankowych. A czym są psianki? O, nie uwierzycie. Psian- z psiankami mamy naprawdę bardzo dużo wspólnego, bo na przykład pomidory, ziemniaki to są owoce, warzywa z grupy psianek. Czyli tak naprawdę bardzo bliscy krewni Lulo. I jak dobrze pamiętam, jak testowałem Frugo zielone z dodatkiem Lulo, pamiętam, że znalazłem nawet kartkę z informacją o smaku Lulo. I to jest smak zbliżony do rabarbaru połączonego z limonką albo ananasa z cytryną. Bardziej bym powiedział, że ananas z cytryną, ale możliwe, że to będzie rabarbar z limonką. Rabarbar to chyba każdy wie, jak smakuje. Naprawdę, rabarbaru jest od cholery wszędzie. Tak to mogę zinterpretować. Patrząc tak po tym, w miarę są chyba podobne wartości odżywcze, więc dlatego w sumie mógłbym sprawdzić, czy to aby na pewno jest to samo. Jabłko i jackfruit ma wszystko to samo, więc dlatego cała ta półlitrowa puszka tego napoju o smaku Lulo dostarczy wam sto piętnaście kilokalorii, żadnych tłuszczów, kwasów tłuszczowych nasyconych, dwadzieścia cztery i pół grama węglowodanów i tyle samo cukru, białka zero i osiem dziesiątych grama soli i z witamin i składników mineralnych szesnaście miligramów niacyny, sześć miligramów kwasu pantotenowego, jeden i cztery, tak, jeden i cztery dziesiąte miligrama witaminy B sześć, dwieście mikrogram kwasu foliowego, pięćdziesiąt mikrogramów biotyny i dwa i pół mikrograma witaminy B dwanaście. Wszystko się zgadza. Mam nadzieję, że nie powiedziałem tam gramów zamiast miligramów, bo tak mi się wydaje, jak wyjdzie to w montażu, to oczywiście możecie mnie opieprzyć. Ja sam siebie też pewnie opierdzielę, ale czy będzie tutaj czuć smak stuprocentowego Lulo? Nie, nigdy nie jadłem Lulo. Jestem ciekaw smaku. Kurde, jak to może... Jackfruit naprawdę Zarobiście smakował. Dopełnienie tym jabłkiem pewnie było niepotrzebne, ale sam jackfruit pewnie nie miałby tyle smaku jak ten w połączeniu z jabłkiem. Więc dlatego no cóż. Dobra, sprawdźmy, ile w tym będzie smaku rabarbaru z limonką, a ile w tym będzie smaku ananasa z cytryną. Researche mówią też właśnie, że to jest właśnie taki cytrusowo-tropikalny smak. Jakbym wiedział, jak pachnie Lulo, to już bym zaczął sypać, że tak, to jest to, to jest to, ale ej, kurczę, nie wiem, do czego to porównać. Tropikami bym tego nie nazwał, ale właśnie takie cytrusy, może nawet rabarbar. Ja bym bardziej tutaj powiedział, że to jest połączenie rabarbaru z odrobiną ananasa w zapachu. Jednak sporo tych cukierków, czy nawet przetworów z rabarbaru się jadło, piło. Rabarbar to jest jednym z naprawdę z moich ulubieńszych. Czy ja, czym ja, czym to jest? Właśnie czym? Korzenie? Czy owoc? Nie, chyba owoc. Po prostu rabarbar jest jednym z moich ulubionych. <clears throat> Jak to będzie kolorystycznie? Pomarańczowy jak właśnie puszka. Bo mamy tutaj krokosz barwierski. On chyba daje właśnie taki pomarańczowy kolor. Nie mam pojęcia, naprawdę. To może być wszystko. Pomarańcz. Podchodząca pod czerwień. Albo w sumie nawet mógłbym powiedzieć, że taki lekkawy czerwony, jakbyście napuścili tutaj czerwonego barwnika do pomarańczowego napoju. Dajmy na to Orange Dream Cycle Monstera. Reserva. A tak to jest naprawdę pomarańczowy drink. W sumie no właśnie kolor Lulo. Dobra. Czy to będzie miało smak jakkolwiek właśnie połączenie rabarbaru z ananasem i mega cytrusowo? Czy jednak, kurde, tutaj mógłbym powiedzieć, że ananas z cytryną? A może rabarbar z limonką? Trzeba naprawdę łączyć te fakty, jeżeli chodzi o smak jakiegoś owocu, którego się nie zna. What?
Kurczę, to, to będzie dziwne porównanie, <laughs> powiem wam, ale mi to smakuje czerwoną oranżadą. Naprawdę! To mi mega smakuje czerwoną oranżadą Heleną. Tą nowszą. A tak? Ja bym powiedział, że cytrusów tutaj bardzo bym nie wyczuł, chyba że oni poszli tak bardzo, wiecie, w lemoniadę taką słodszą. Takie, wiecie, Zbyszko i tak dalej. Zbyszko, Sprite, Seven Up, coś koło tego. Ale tak, kurde, najbardziej to mi tu smakuje... Najbardziej mi to smakuje właśnie takim ananasem. Nie, naprawdę, ja muszę chyba jeszcze się tego napić, bo nie znam smaku Lulo. Czy on naprawdę smakuje jak oranżada? Kurde. <laughs> Ale to jest popierdzielone. Jeżeli kiedykolwiek znajdę, czy to jackfruita, czy Lulo, na bank kupuję. Jedno na spróbunek. Nie, no naprawdę, mi to smakuje czerwoną oranżadą. Czyli mogę powiedzieć, że jest tutaj coś swoistego z cytrusów, bo ja, czy, ale jednak właśnie takich wyjętych żywcem z napojów, czyli wiecie, Sprite, seven Up, Zbyszko i tak dalej. To wszelkiego rodzaju, no może nie, nie powiem, że tańszy ten, tańszy napój cytrynowy, ale coś z tego. Jeżeli chodzi o same cytrusy, dalej właśnie najbardziej bym powiedział, że tutaj wybija się ananas. Coś z rabarbaru też mogę powiedzieć, ale najbardziej, że to jest połączenie ananasa z cytrusami. Właśnie jak mi się odbija, to mogę wys-, mogę zasugerować jeszcze się bardziej i najbardziej no ja tu czuję ananasa z tym, z cytrusami właśnie wyjętymi z takiego napoju cytrynowego. Czy tak smakuje Lulo? Jackfruit to ja naprawdę, kurde, kiedy przyszło co do czego, to zdołałem, kurde, wszystko wydedukować i jeżeli tak naprawdę smakuje jackfruit jak przy okazji tego Energola, to mógłby się zakochać. <laughs> Nie ma co. Ale Lulo?
Tu ja mam naprawdę, kurde, takie głębsze rozmyślenia, bo jednak zawsze myślałem, że Lulo to jest bardziej cytrus, a okazało się, że to są psiankowce. Ma bliżej do pomidorów niż do cytrusów. Ma mega smak takich cytrusów, ale strasznie słodszych, z ananasem. I rozmyślam, naprawdę rozmyślam, nie wiem, kurde, gdzie bym go dał w tym, w rankingu. Jeżeli będzie jeszcze więcej smaków Lulo, takich samych w sobie, to może będzie lepiej. Tam to był przy tym kaktus z Lulo i z czymś tam chyba jeszcze. Jeżeli wy też piliście tego Energola, dajcie mi znać, jak wam smakował. Mi strasznie smakuje czerwoną oranżadą. A tak jakbym miał to wydedukować, to właśnie taki ananas dosmaczony cytrusowymi, cytrusowym napojem. No i czy to mi smakuje? Mega mi smakuje. Ale kurde, czy lepszy jest od jabłka jackfruita? Kurde, nie wiem. To jest właśnie to, czego nienawidzę. Mamy dwa równe sobie napoje, dwa o naprawdę popierdzielonych smakach i obydwa są na takim samym poziomie bardzo dobre. Słuchajcie, moi drodzy, postawmy je sobie na równi. No i co? To by było na tyle. Podsumowując tę serię, naprawdę kurde zaskakująca i to smakami. Nie mówię, że kurde sto procent dziennego zapotrzebowania na sześć witamin to jest bardzo dobry krok. Mam nadzieję, że zostaną na dłużej, a jeżeli nie, to dodadzą jeszcze więcej smaków. Może nawet bardziej popierdzielonych, mniej popierdzielonych, nie wiem. Ale fajnie by było, gdyby jeszcze poszli naprzód z tą serią. Może zlikwidowali ten cukier. Ale nie ma, kurde, tutaj katastrofy takiej, jak mamy tutaj dwa monsterki, gdzie to jest podwójną wartością cukru. Na przykład dajmy na to pipeline'a. I co byście wybrali? sześć witamin, sto procent dziennego zapotrzebowania, mniej kofeiny, mniej cukru o połowę od tego, czy może jednak wszystkiego ponad miarę? Wy wybieracie. Ja tutaj nie mam nic więcej do powiedzenia. Naprawdę bardzo mega fajna seria. Czekamy na więcej Biedronka. Naprawdę, dawajcie znać, jak wam smakowało, bo to ma naprawdę potężny potencjał.